Był 7 czerwca 1997 roku, ulica Grocka, Kraków. Stałem wtedy w tym miejscu, tuż przed kościołem świętych apostołów Piotra i Pawła. Miał przejechać tą ulicą, by przywitać się z wiernymi. Pamiętam ścisk, hałas, a potem tylko sygnały nadjeżdżających samochodów i coraz bardziej rozemocjonowany tłum. Stałem tuż przed barierką, przy samej ulicy. W pewnym momencie zobaczyłem z oddali biały pojazd, a na nim on. Jan Paweł II Dokładnie na wysokości mojej pozycji zatrzymał się. Wyszedł i pobłogosławił ludzi. Stanął kilka metrów ode mnie. Serce waliło mi jak młot. Darłem się, jakbym zobaczył jakiegoś idola. Miałem wtedy 8 lat. Do dziś to jedna z najbardziej emocjonalnych chwil mojego życia. I tak się zastanawiam dlaczego. Dlaczego dla ośmiolatka, więc dla osoby z niezbyt rozwiniętą świadomością religijną i wrażliwością, takie spotkanie było tak wyjątkowym emocjonalnym przeżyciem. To przecież było aż dziwne. Mam na ten temat pewną teorię. Ale o tym na koniec. Zapraszam Państwa na drugi odcinek Cyklu Księża. Odcinek, którego głównym bohaterem jest Jan Paweł II. O Janie Pawle II powstało bardzo dużo tekstów i wszelkiego rodzaju opracowań: filmowych, muzycznych, teatralnych itd. Kontrowersja na początek. Zbyt dużo. Nie będę opowiadał zatem biografii Jana Pawła II. To właśnie z wszelkiego rodzaju opracowań dowiedzą się Państwo o tym, że w czasie gdy Kraków był okupowany przez Niemców, Jan Pawł II, wtedy Karol Wojtyła. Pracował jako goniec restauracji, a potem jako pracownik kamieniołomu na Zakrzówku, gdzie ładował wapień do wagonów kolejki, a potem pracował jako hamulcowy. To z przeróżnych biografii dowiedzą się Państwo o tym, jak przebiegała kariera naukowa Karola Wojtyły. Wreszcie dowiedzą się Państwo o jego artystycznej naturze, o jego poezji oraz epizodzie aktorskim w Teatrze Rapsodycznym. Tak jak Pan Szekspir mówi, że najpiękniej przez to, że najprościej. On przez duże O miał tę prostotę, ale obok, obok umiejętności, może to brzydkie określenie, żonglowania, ale służebnego żonglowania głosem, operował jeszcze najsilniejszą formą i to robił w sposób znakomity pauza. Powiedziałem, że opracowań, filmów, wydawnic na temat Piana Pawła II jest za dużo. Oczywiście nie w ilości, ale w jakości tkwi problem. Pamiętam, jak byłem kiedyś na mszy w pewnym mieście, nie powiem jakim, powiedzmy, że w Wielkopolsce. Zamiast kazania, odbył się swego rodzaju apel szkolny. Na środek kościoła wyszło kilkunastu młodych ludzi, każdy z nich miał plik kartek. I każdy po kolei, jak przystało na porządnym apelu szkolnym, odczytywał najważniejsze osiągnięcia i myśli wielkiego Polaka, naszego rodaka Jana Pawła II. Jeździł na nartach, żartował na kazaniach, grał w piłkę, chodził na kremówki. I uwaga, hit. To utkwiło mi bardzo mocno w pamięci. Jako pierwszy papież nosił zegarek. O, albo może zechcą Państwo odwiedzić Muzeum Archidiecezjalne imienia kardynała Karola Wojtyły w Krakowie. Znajdą Państwo w jednym z sal, które przedstawia pokój Karola Wojtyły, taki oto obrazek. Plastikowo imitacje Kremówki. Oto dorobek Karola Wojtyły, Ojca Świętego, autora kilkudziesięciu książek, który ogłosił 14 encyklik, 14 adhortacji, 11 konstytucji apostolskich i ogłosił 434 listy apostolskie. Pierwszy papież, który nosił zegarek. W ilu z nas tkwił, albo może wciąż tkwi ten pierwszy niepogłębiony sentyment? I proszę nie czuć się w żaden sposób ruganym albo oskarżanym przeze mnie, bo ja jestem pierwszą osobą, która zasługuje na oskarżenie w tej sprawie. Ale zastanówmy się, może ilu z nas tkwi w tym przekonaniu o dobrotliwym, fajnym staruszku, który do nas przyjechał, pożartował, pozdrowił i pojechał. I wzbudził w nas to piękne wzruszenie, które jak każdy stan emocjonalny. Z czasem po prostu ustało. Ilu z nas w czymś takim tkwiło lub tkwi? Ja na pewno. Tymczasem dorobek kaznodzieński, naukowy i teologiczny Jana Pawła II jest przeogromny i przez wielu z nas do dzisiaj niezbadany. I oto jedyna, szokująca, cała prawda o Janie Pawle II. Innej nie ma, choć wielu będzie starało się Państwu udowodnić, że jest inaczej. Jest to, proszę państwa, dorobek dla każdej wrażliwości duchowej, a nawet nie tylko duchowej, ale społecznej, politycznej i tak jak wspomniałem, naukowej. Nie dać się też uwikłać całej tej cywilizacji, pożądania i użycia, która panoszy się wśród nas i nadaje sobie nazwę europejskości. Czy jest to cywilizacja? Czy raczej antycywilizacja? Kultura? Czy raczej antykultura? Owszem, znajdziemy w twórczości i w wypowiedziach Jana Pawła II niemało prostoty, ale w mojej ocenie jest to prostota zachwycająca, prostota i pochwała normalności, do której każdy z nas powinien dążyć. Prostota, którą Jan Paweł II porywał tłumy. Tu trzeba wrócić do elementarnych rozróżnień. Przecież. Kulturą jest to, co czyni człowieka bardziej człowiekiem. Nie to, co tylko zużywa jego człowieczeństwo. Znajdziemy jednak także teksty trudne, teksty, które byłyby prawdziwą ucztą dla intelektualisty. Mamy na przykład encyklikę Laborem, Exercem, która stanowi o ludzkiej pracy, o tym jak my możemy przyczynić się swoją codzienną pracą do poprawiania tego świata, mówiąc w uproszczony sposób. Jest też Centesimus Annus z 1991 roku, przez wielu uznawana za najważniejszą encyklikę w dorobku papieża. Traktuje ona o skutkach konsumpcjonizmu i o tym, jak rozwój człowieka powinien być kształtowany w nowej rzeczywistości, w rzeczywistości w nowej demokracji. Jest wreszcie niedoceniana z 1960 roku Miłość i Odpowiedzialność. Piękne studium o miłości i o etyce małżeńskiej. I nie, proszę Państwa, ja nie znam tych tekstów na pamięć i nie chcę przed Państwem udawać eksperta. Nie jestem niestety wojtyłologiem. Ulegam po prostu od całkiem niedawna temu wyrzutowi sumienia, że bardzo powierzchownie odbierałem Karola Wojtyła. Jeżeli ktoś z Państwa ma podobne odczucie, ma podobny wyrzut sumienia, to zapraszam, chodźcie, zróbmy to razem. Spokojnie, bez ciężaru przytłoczenia, sięgajmy stopniowo, choćby do fragmentów tych perełek. Czyż nie jest obrazem człowieka dzisiejszego ten zmęczony prorok Eliasz, który ma dość życia? I pragnie tylko je zakończyć, zmęczony wędrówką po pustyni. Czyż nie mało jest dzisiaj ludzi, i to często już ludzi młodych, waszych rówieśników, którzy są zmęczeni. Tak bardzo może się cieszyć owocami swojego geniuszu, dziełami postępu, a jednak. Tylu jest ludzi zmęczonych. A może jeszcze jedno pytanie. Co się z nami stało? Na niedzielną mszę świętą tuż pod kopcem kościuszki na krakowskich Błoniach w 2002 roku przyszło 2,5 miliona ludzi. W samym 2002 roku w Krakowie przewinęło się na całej pielgrzymce 3,5 miliona ludzi. Otwarcie występuje się w rodzinie. Na wiele sposobów usiłuje się zagłuszyć głos Boga w ludzkich sercach, a jego samego uczynić wielkim nieobecnym w kulturze i społecznej świadomości narodu. Przerywaliśmy często jego wypowiedzi, bijąc mu brawo w reakcji na jego słowa. Także na te. Nie jest przywracaniem wartości człowiekowi, spychanie go do tego wszystkiego, co zmysłowe, do tych wszystkich rodzajów pożądania, do tych wszystkich ułatwień w dziedzinie zmysłów, w dziedzinie życia seksualnego, w dziedzinie używania. Nie jest dźwiganiem człowieka. Nie jest miarą kultury, nie jest miarą europejskości, na którą tak często powołują się niektórzy rzecznicy naszego wejścia do Europy. Przede wszystkim my wcale nie musimy do niej wchodzić, bo my w niej jesteśmy, ponieważ ją tworzyliśmy. Tworzyliśmy ją z większym trudem, aniżeli ci, którym się przypisuje albo którzy sobie przypisują patent na europejskość. Co ma być kryterium? Co ma być kryterium? Wolność. Jaka wolność? Na przykład wolność odbierania życia nienarodzonemu dziecku. Zastanawiam się, ilu z tych osób, które były na tej pielgrzymce i biło brawo, dzisiaj też by to zrobili. Czy może świat poszedł do przodu? O, albo to były inne czas. Nie było w sklepach tyle nowinek, tyle ciekawostek, tyle przyjemnych technologicznych rozpraszaczy. Hm. a może są pewne uniwersalne sprawy, które się nie zmieniają, a może to my ulegliśmy jakiejś pokusie, jakiemuś nurtowi który prowadzi nas wprost na manowce. Wiedzą Państwo, dlaczego tam wtedy w czerwcu w 1997 roku rozpłakałem się ze szczęścia? Jakiś rok temu zrobiłem sobie spowiedź generalną, spowiedź z całego życia. I przyznam się Państwu do jednego grzechu. Wyznałem przed Bogiem, że przez wiele lat traktowałem swoją wiarę jako kwiatek do kożucha. Jako niepogłębioną tradycję przekazaną przez rodziców, którą przez lata w sobie nie pielęgnowałem, którą traktowałem wprawdzie z szacunkiem, ale za jakąś pff, konieczność. Wyznałem, że nie była to dla mnie żadna żywa relacja, żadna radość płynąca z faktu bycia blisko Boga, żadne źródło szczęścia. I pamiętam, powtarzane to wciąż na nowo <słuch> przecież ja tego nie czuję. Słowa Spowiednika były dla mnie i są do dzisiaj przełomowe. Nie spowiadaj się z tego. Dziękuj za to. Dziękuj za to, że rodzice dali ci coś takiego że dali ci zalążek, że dali ci podstawy, cukierki, zetknięcia się, momenty nawet ciężkie i nieznośne, jak z tych przenudnych, codziennych mszy świętych, na których zupełnie nic się nie działo. Że załadowali cię tego czerwcowego, gorącego dnia do pociągu albo do starego poloneza i zawlokli cię do, na tą ulicę Grodzką do tych barierek, żeby zobaczyć papieża. Że wzięli to Twoje rozkapryszone jestestwo i dali Ci emocję, którą wspominasz do dziś. Emocje, dzięki której być może jesteś taki, jaki jesteś teraz. Bo po pierwsze, każdy z nas na pewnym etapie swojego życia musi wziąć odpowiedzialność za coś. I dobrze jest wtedy mieć za co wziąć odpowiedzialność, mieć podstawę do dalszego rozwijania, pogłębiania, analizowania i wgłębiania się, czym ta prawda dana Ci w swojej podstawie tak naprawdę jest. A po drugie, mieć świadomość, że wielu nie dostało takich podstaw, nie mieli z czego budować. I pomyśl, mówił spowiednik, jak wielcy są ci ludzie, którzy bez takich podstaw. Mimo to zbudowali silną relację z Bogiem. I jak pokorna powinna być nasza postawa wobec nich. Oni nie mieli takich pretekstów jak Ty, a wręcz przeciwnie czasem mieli preteksty antyklerykalne czy antykościelne, a mimo to są teraz bardzo blisko Boga. I ten czerwcowy dzień być może był dla mnie pierwszym impulsem. Być może Ty też masz taki impuls. Być może nigdy za nim nie poszedłeś. Być może pielgrzymka Jana Pawła II była czymś takim, jakimś pierwszym religijnym doświadczeniem, które teraz wydaje się jakimś nieważnym wspomnieniem. A może ono jest ważne, ba, może ono jest najważniejsze w Twoim życiu. Może właśnie to wspomnienie powinieneś wziąć w swoje ręce i je zgłębić. Być może to właśnie to wspomnienie odmieni Twoje życie. Jak myślisz? Trzymaj się. Cześć.